Proszę Państwa, chciałam się odnieść do spotkania z Radą Dzielnicy z dnia ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Chcę powiedzieć stanowczo, że Rada Dzielnicy odesłała trzy osoby, panią Izabelę, panią Sylwię i pana Mariana, spod drzwi, gdzie obradowała, gdzie miała zacząć obrady, mówiąc, że jest to spotkanie zamknięte. Po tym wszystkim z tego spotkania zamkniętego wyszedł radny miejski, który jest jednocześnie radnym dzielnicy. Na pytanie, gdzie było ogłoszenie o tym, że ta Rada Dzielnicy spotyka się na spotkaniu zamkniętym, nie otrzymaliśmy odpowiedzi. Jedyną odpowiedzią tego pana było odpieranie zarzutów, że on o biogazowni nic wcześniej nie wiedział. Stanowczo są osoby, które mogą to potwierdzić, które były pod drzwiami, które nie zostały wpuszczone do środka. I także my, którzy staliśmy na zewnątrz, więc już nawet nie wchodziliśmy do środka, zatrzymani przez tą trójkę, która została odesłana spod drzwi. Natomiast faktem jest, że spotkanie piętnastego lipca odbyło się, myślę, zgodnie z prawem, ponieważ przybyliśmy, zostaliśmy zaproszeni przez panią przewodniczącą Julię Wójcik do środka i jako goście braliśmy w tej radzie udział. Było na tej radzie obecnych troje gości.